Wojtek to jest pierwszy gościu, który pozwolił mi nagrać film o swoim gospodarstwie. To jest jego pierwszy traktor w życiu. Powiedz Wojtek, skąd go masz?
Dostałem od chrzestnej.
O, widzicie? dwieście pięćdziesiąt pięć w oryginale.
Najsłynniejszy Masej.
No. Idziemy pooglądać twoje ciągniki. Arion pojechał już na pole jeden, nie?
Stonka weszła nam w ziemniaki.
Ziemniaki.
Musimy ją zlikwidować.
To Wojtek ma Skorpiona sześćdziesiąt trzydzieści.
siedem tysięcy motogodzin.
Powiesz Wojtek nam, ile masz e, ziemi?
Za mało.
<laughs>
Za mało.
Wojtek e, sadzi ziemniaki przeważnie, nie? Ale też ma zboże.
Napędzają nas głównie.
Napędzałem ziemniaki. Tu mamy następny ciągnik Axosa trzysta czterdzieści.
Głównie około stu, stu konny.
Stukonny. Arion sześćset dziesięć.
Pierwszy zakup z firmy Claas.
Pierwszy jego klas.
Zakupiony w, u Korbanków w domu handlowym.
To jeszcze jest logo.
Jeszcze jest logo stare, nieaktualne. Stara naklejka.
osiemset dziesięć Axion.
Dwustukonny. Pracuje przy siewniku. Przy Horszu.
A, te, a teraz powiedz nam historię tego Xeriona pięć tysięcy.
<laughs>
Kupiłeś go na wojnę? <laughs>
Do, do zgrabiania siana.
Piękny.
Będziemy z nim grabiać, zgrabiać siano. Mamy grabiarkę czterokaruzelową.
Pompowane koła w biegu. Piękna maszyna. Idziemy się zaraz przejechać, nie?
Tak. Tylko musimy plakat wziąć, żeby odpalił.
<laughs> Na plaku.
<laughs> Zaraz pojedziemy.
A powiedz nam o kombajnach. Tucano czterysta czterdzieści i trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia to jest zamiennik Mediona. Mieliśmy Mediona, wymieniliśmy na Tucano. Dostałem dofinansowanie. A to teraz nam się udało kupić okazjonalnie. Przyjechało. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeszcze nie miał robionego przeglądu, tak jak został zwalony, tak stoi.
Widzicie, także Wojtek ma same klasy Fergusona i jeszcze ma klasyki tutaj. R C W trzy, nie?
Razy dwa.
Dwie sztuki. Claas Markant pięćdziesiąt.
Maszyna była skazana na złom. Została zreanimowana.
Pokaż dziewięćset czternaście. Zobaczcie, jak ładnie wygląda ten zestaw. Pięć ciągników, ładowarka i dwa kombajny. Tak to się robi. Idziemy zobaczyć dziewięćset czternaście. Jeszcze Wojtek ma maszynę na innym gospodarstwie, ale nie wiem, czy tam dzisiaj dojedziemy. <laughs>
Co? No, mamy, mam, mamy jeszcze dziewięćset dwanaście, ale została przy załadunku słomy tam na innej miejscowości.
Sulki. Same klasyki. sześćdziesiątka, Maluszon, bryka. Następna sześćdziesiątka.
Sadzarka do ziemniaków.
Sadzarka Grimme. Możemy tu chodzić i chodzić, cały czas jest. Klasyk tutaj, nie?
Bardzo przydatna maszyna.
Masz ziemniaki w skrzyniach jeszcze?
Nie.
Kurczę, byśmy, byśmy ziemniaki oglądali.
Czekamy na zbiory.
Jeszcze Wojtek ma przyczep dużo, nie? Ale trzeba daleko jechać.
Kserion powiedzieć.
Pojedziemy Xerionem zobaczyć przyczepy.
Oczywiście.
Jedziemy?
Idziemy jeszcze pod wiatr.
To idziemy pod wiatr jeszcze. To Wojtek ma magazyn na ziemniaki. Ale wszystkie ziemniaki sprzedał, bo dlatego, że ma najlepsze ziemniaki. Wszystko zeszło. Sortowniki na wszystko Skals.
Duńskie.
Duńskie.
Duńska precyzja.
Idziemy pod wiatr zobaczyć super kombajn do ziemniaków.
W trakcie remontu.
Wojtek remontuje. Będziemy nagrywać super filmik, jak będzie zbiór ziemniaków. Piękny widok. Mamy ładną pogodę. Jutro będzie jeszcze lepsza.
Nie wiadomo jak z samopoczuciem.
Zaraz zrobimy zrzut z drona tego zdjęcia, nie? Brakuje jednego ciągnika, bo pojechał pryskać. Ale trzeba stonkę pogonić, bo zjedzę ziemniaki do wieczora. Bateria binów tutaj. Ile razem masz tutaj ton?
Dwie sto dwudziestki, dwie osiemdziesiątki, dwie dwudziestki piątki, jedną trzydziestkę i jedną dziesiątkę.
Musicie sobie dodać, bo to jest tak dużo, że...
<laughs>
<laughs> Sortowniki tu znowu. Do segregacji. Tu Wojtek ma wszystkie części zamienne. Po prostu co potrzebuje, to tutaj tylko sięga i ucinasz i gra.
Ucinasz i dopasowujesz.
To jest, to jest po prostu y, cała tablica Mendelejewa. Także. Zobaczcie, co Wojtek tu ma. Powiedz, Wojtek, co to za pompa.
To jest własnej produkcji pompa. Jeszcze nam zrobiliśmy ją do podlewania ziemniaków na osłuży. Wczoraj zjechała wieczorem. Musimy zrobić małą modernizację. Serwis jedzie od nowa od poniedziałku.
Dzień dobry. To jest właśnie ten kombajn. Wojtek remontuje. Będziemy robić ładny film, jak będziemy zbierać kartofle. Remont kapitalny, nie?
Kapitalny, wszystko wymienione. Na dzień dzisiejszy mamy wymienione dziewięćdziesiąt łożysk.
Wszystko wymiana, łożyska. Będziemy robić piękny film, jak będzie to w polu.
Czekamy na elektryka, bo jest coś problem z instalacją. Jakieś ktoś tam niepotrzebnie wsadził śrubokręt, ale jest do opanowania.
Tak?
Tak.
Chciał to tanio kupić na pewno, nie?
Może tak.
Zobaczcie, co Wojtek tu ma. sześćset czterdzieści cztery, nie? Anna jeden.
Pierwszy kombaj taty do ziemniaków.
Grimme D R tysiąc pięćset też.
Teraz będzie trochę odciążony od pracy.
Horse. Możemy chodzić i chodzić tutaj, jak na Polagrze. Kokerling. Ten niezniszczalny.
Głównie służy nam do siania poplonów po ściernisku.
Wojtek ma też Jelcza na H D S-ie.
Kamaza.
Kamaza, sorry.
Kamaza.
Także widzicie piękne gospodarstwo i jedziemy zobaczyć sobie e, przyczepy.
Tu mamy jeszcze takiego Konskildę małego.
I pług!
Pług mamy też tam na polu.
Konskildę.
Bardzo dobra maszyna. Prędzej sialiśmy nią poplony, ale później była za mała.
Kopaczkę, nie? To Wojtka dziadek zaczynał ziemniaki, a Wojtek teraz samojezdne ma, nie?
Kopaczka.
Gwiazd-, gwiazdówka.
No ja na, na to wpływu na to nie mam, nie?
Zobaczcie, jaką ma kolekcję maszyn. Gilotyna.
Gilotyna.
Tu jeszcze ma jedną piękną kolekcję. Ile masz tych garbusów?
Siedem.
Siedem. Siedmiu samuraj.
Tu mam sześć i jednego mam u szwagra, który jest la, lakiernikiem i blacharzem i ma mi go ładnie zrobić. Też nie ma czasu na nic jak ja i tak stoi.
I tu jeszcze, jeszcze kawałek Iża, nie?
Dniepry.
Dniepry.
Dwa Dniepry i dwa wózki do Dnieprów, bo jeszcze z Ukrainy nie przyjechały motory, bo jest problem na granicy.
Trzeba papiery zrobić.
No jest, jest problem.
Jedziemy Xerionem.
Idziemy Xerionem.
Będziemy teraz uruchamiać Xeriona, jest potrzebna ta walizka. Odpalamy. Taki screen. Ustawił sobie ciśnienie w oponach.
Ile koni? Tu mamy pięćset?
pięćset dwadzieścia pięć.
pięćset dwadzieścia pięć koni. Gdzieś ze trzy tysiące newtonometrów będzie. Kun. Serio, nie miałby przy nim co robić, nie?
Na przedni tuz możemy go założyć.
Na przedniego tuza.
Tylko nie mamy przedniego tuza.
Talerzówka, agregaty i wał. Silnik ma chyba dwanaście i pół litra, gdzieś tam widziałem. Ale ładnie jęczy.